Samochody klasyczne mają duszę, jak wiadomo, i czasami lubią płatać figle.
Oczywiście nie są dopracowane do końca. Te spaliny wydostają się wszystkimi możliwymi otworami, gaźnik się zawiesza, ale i tak jest to dobra wiadomość, że działa. Nie dłub tam, bo zawidujesz do końca. On jeszcze jeździ. Jechał na początku, to jest dobre, ma przegląd jeszcze do siebie.
Mimo wszystko nie należy się zrażać, trzeba je naprawiać bezustannie i jeździć nimi, kiedy na to pozwalają. A kiedy nie, to po prostu mają stać w garażu, jak na to mają ochotę.
Ogromnym plusem tej pracy jest to, że jest bardzo kreatywna, różnorodna, uczy myślenia przestrzennego.
Jest! Jest! Nie musimy odkręcać zbiornika. Hurra!
Daje bardzo dużo frajdy, mimo tego, że jest ciężka. I przede wszystkim daje możliwość obcowania z samochodami, których nie spotyka się na co dzień. Zrobimy z niego bulwarowy samochodzik do fajnych przejazdów w słoneczne dni. Generalnie większość ludzi widuje je tylko w prospektach lub na łamach prasy branżowej, a my nie dość, że możemy przy nich pracować, to jeszcze na koniec możemy sobie nimi pojeździć. To chyba nie będzie samochód marzeń. Zdarza się, że miewają różne dziwne usterki.
Weź rzuć chmurkę i przydać.
Natomiast bardzo łatwo jest je usunąć i rekompensują to swoim niebywałym wyglądem, stylem, duszą i frajdą, jaką dają z jazdy. I tysiącami uśmiechów przechodniów, których mijasz jadąc takim pojazdem.